Siemaneczko, witajcie, Jakub Kulig z tej strony. Odcinek powitalny już za nami, kto nie widział, to dorzucam ten odcinek. A my co, no musimy się zacząć zająć tym, co miałem robić na tym kanale, czyli sport, sporty walki, no i friki.
Byłeś taki mocny w internecie, to dawaj, co masz mi na dzień dobry powiedzenia?
Czyli dzisiaj akurat friki, bo już 9 grudnia kolejna gala Fame MMA, a w zasadzie Fame, bo oni teraz głównie skupiają się na tej nazwie, no i te edycje dodatkowe, które wcześniej nazywały się Fame Friday Arena, teraz przekształcają się w Fame Reborn.
Wtedy możesz stworzyć się na nowo.
Taki powrót, jeśli chodzi o Fame MMA, bo trochę nowych nazwisk, trochę wracają stare postacie, trochę też zawirowań ostatnio było, jeśli chodzi o całą federację Fame MMA, to było związane z odejściem Andrzeja, to było gdzieś tutaj staranie się odnalezienie sytuacji z Boxdelem, czy on w tej federacji zostaje, czy nie zostaje, jak bardzo będzie zaangażowany w tą federację, tak więc no dużo, dużo było zawirowań, jeśli chodzi o tą kartę walk, o tą przygotowanie całej gali, no i ostatecznie ruszyła machina promocyjna Fame Reborn, no i mogliśmy zobaczyć szereg różnych programów, szereg różnych wystąpień, no i chyba jest taka jedna postać, która wysuwa się tutaj na pierwszoplanową postać, a mianowicie Natan Marcoń, no osoba chyba, która myśli, że ma 9 żyć albo więcej, bo tak swobodnie nimi szasta i chyba ostatecznie przyjął taką narrację, że musi udźwignąć na swoich plecach promocję tej gali i pewnie zwracając na siebie uwagę, pewnie trochę w sposób kontrowersyjny, pewnie zaczepiając, no stara się przykuć uwagę. Chyba nie do swojego pojedynku, bo o tym mówi się jak najmniej, natomiast dużo się mówi o samej postaci Natana, no i o tym, z kim potencjalnie mógłby walczyć i czy ostatecznie ta jego walka z Jakubem Maślanka dojdzie do skutku, bo może się okazać za chwilę, że jednak Natan będzie walczył z kimś innym. Natomiast słuchajcie, po kolei, żeby też nie przedłużać, zajmiemy się pewnie bardziej interesującymi mnie zestawieniami na tej karcie walk, no bo jest kilka debiutantów, o których pewnie mało wiem i mało w sposób sportowy mógłbym się wypowiedzieć. Natomiast no chyba jedna z fajniejszych walk w ogóle na tej karcie walk, która otwiera akurat tą kartę walk, czyli będzie ogólnodostępna, a mianowicie Marcin Wrzosek kontra Tomasz Zadyma-Gromadzki. Jeśli się nie mylę, to ta walka jest w K1 na małe rękawice. Coraz więcej tych walk w K1 na małe rękawice, no bo to też chyba kibice lubią tą dynamikę związaną z tymi pojedynkami. No i Powiem Wam szczerze, że super pojedynek i jeśli tak mają wyglądać otwarcie gali, jeśli tak ma wyglądać zachęcanie kibica do kupienia tego pay-per-view, no to ja się muszę w 100% zgodzić, że jeśli ustawi się panów w takim miejscu na karcie walk, to mogą zachęcić wszystkich do kupienia pay-per-view. Kto faworytem w tym starciu? Boksersko pewnie trochę lepiej ma szansę wyglądać Tomek Zadyma-Gromadzki, natomiast no, Marcin Wrzosek jest chyba wszechstronniejszym zawodnikiem, jeśli chodzi o kopanie, uderzanie i wydaje mi się, że jeśli to on narzuci kontrolę dystansu, kontrolę oktagonu, to może on punktować pojedyncze punkty na swoją korzyść. Natomiast no, jeśli Tomek doprowadzi do tego, żeby tutaj pójść gdzieś w wymiany, no to ma szansę tym swoim ciosem przetestować szczękę Marcina. Stawiam jednak, że to będzie trzyrundowy pojedynek i będziemy tutaj czekać na decyzję sędziów. A jaka ona będzie? Nie wiem. Mam nadzieję, że panowie dadzą bardzo dobre show i fajnie zawalczą. Słuchajcie, kolejny pojedynek, a mianowicie Adrian Polański kontra popularny Grek z Twittera. Natomiast no też Adrian chyba jakiś czas temu wrzucił na swojego Instagrama, że pewnie nastąpi jakaś zmiana, jeśli chodzi o jego pojedynek. No, pytanie, czy tutaj jest zmiana spowodowana tym, że federacja chce tak pokierować, czy jednak jakieś inne rzeczy związane z kontuzją. Natomiast ja powiem szczerze, że ciekawe zestawienie. Oglądałem bardzo krótki kawałek tego programu, gdzie zarówno Adrian, jak i Greg występowali. No i tutaj Greg mocno wchodzi do tego świata freak fightów, tak jak był znany z tego, że ma dosyć cięty język, jeśli chodzi o Twitter, to faktycznie w takich wymianach słownych no, poradził sobie, wydaje mi się, że równie dobrze, bo bardzo fajnie wyglądał na tle Adriana. Wcześniej myślałem jednak, że to Adrian będzie lepszy, jeśli chodzi o to, bo będzie bardziej doświadczony, natomiast momentami widziałem, że zaczynało brakować mu argumentów, więc
Co to ma za różnicę?
Tak jak mówiłem, chcę cię poznać.
Technik logistyki.
ciekaw jestem, jesteśmy przed pierwszą konferencją, no i jeśli ten pojedynek zostanie utrzymany, to na pewno Adrian wyciągnie wnioski i na tej konferencji postara się troszeczkę bardziej przejmować inicjatywę, natomiast no zobaczymy, jak to też będzie ostatecznie wyglądało. Lekki update, jeśli chodzi o kartę Fame Reborn. Przerywam wakacje, żeby to zaktualizować. Tak jak myślałem trochę, że będą przetasowania, będą pewne zmiany, no i mamy zmianę zestawień, jeśli chodzi o dwa pojedynki, no i przede wszystkim o walkę wieczoru, więc zaczynając po kolei, I aktualizując to już w tym momencie, no to mógłbym powiedzieć, że zamiana Grega na Maślanę pewnie troszeczkę odsuwa w cień ten pojedynek, no bo ludzie bardziej elektryzowali się tym starciem Grega z Adrianem Polańskim, natomiast no, Adrian będzie walczył z Natanem Marconiem. Natan, korzystając z jednego z 9 żyć, wychodzi do Adriana Polańskiego. No i zobaczymy też, jak się to rozwiąże. Ja jednak uważam, że Adrian jest zdecydowanym faworytem tego starcia. Natomiast no, chodzi o dymy, chodzi o konferencję, chodzi o to, żeby zestawiać takie pojedynki, które wy, czyli widzowie w danym momencie chcecie oglądać i w ten sposób je przedstawiać. Wydaje mi się, że Adrian ma łatwiejszego przeciwnika teraz, Greg ma też łatwiejszego przeciwnika. Jeśli obydwaj wygrają, no to Fame na pewno wykorzysta to i zestawi ich na jednej z kolejnych gal. Kolejny pojedynek i chyba pojedynek, na który ja osobiście czekam najbardziej, a mianowicie Dominik Zadora kontra Michał Pasternak. Panowie szukali dosyć mocno swojej drogi, gdzie się spotkać, no bo z Michałem nikt w tym MMA bić się nie chce. Przynajmniej tak twierdzi Michał, że gdzieś tutaj brakuje chętnych o walkę w MMA, natomiast no też sama stójka pewnie kickbokserska no tutaj nie byłaby dobra dla Michała, byłaby lepsza dla Dominika, tak więc panowie spotkają się w boksie. Być może jeszcze te zasady odnośnie łokci się może zmienią, natomiast no tutaj boks na małe rękawice. Wydaje mi się, że ciekawe. No, wydaje mi się, że tak jak wszyscy mówią, no, Dominikowi zabierają nogi, Michałowi zabierają parter, no i gdzieś tutaj ta walka bokserska będzie najbardziej sprawiedliwa. Ja jednak twierdzę, że zabieranie najlepszych argumentów pojedynczemu zawodnikowi nie będzie predysponować do tego, żeby walka była najlepsza. Natomiast tak czy tak wydaje mi się, że panowie dadzą fajną walkę. No Michał oczywiście ze względu na gabaryty, no pewnie i zasięg jest faworytem, natomiast no Dominik jest na pewno groźny, bo on te ręce ma szybkie, w tych małych rękawicach potrafi zrobić pustoszenie w obronie przeciwnika. No i chyba podrażniony tą przegraną, bardzo szybką przegraną z Alanem Kwiecińskim, gdzie nie mógł pewnie prawie nic pokazać w tej walce. Będzie chciał się odgryźć i będzie chciał utrzeć nosa wampirowi. Czy wampir sobie na to pozwoli? No na razie jest niepokonany, jeśli chodzi o freak fighty i buduje swoje takie taką mocną pozycję, jeśli chodzi o świat freak fightów, tak więc zobaczymy. Natomiast ja bardzo, ale to bardzo czekam na tą walkę. Kolejny pojedynek, który pewnie interesuje kibiców, interesuje mnie, to Amadeusz Rośnik Ferrari kontra Koro. No i powiem szczerze tak, jedno z nielicznych starć, które będzie się odbywać na zasadach MMA, natomiast no tak przynajmniej jest wpisane tutaj na stronie Fame'u. Być może, a wysoce prawdopodobne, że to się zmieni. Amadeusz znowu gdzieś tam mówi, że on nie może się bić w MMA, że jednak nie może powiedzieć, o co chodzi, natomiast on nie chce się bić w MMA. Wydaje mi się, że Amadeusz wie, że ta walka w MMA przy jego trybie trenowania nie pozwoli mu znieść obciążeń, tak? Jeśli miałby walczyć 3 rundy po 3 minuty, tak jak walczył na przykład z Arkiem Tańculą, to że na dobrego zawodnika nie jest na to przygotowany. W stójce jednak, będąc gorzej przygotowanym, czy to jest K1, czy to jest boks, można trochę oszukać, można trochę gdzieś tam bardziej pochodzić po ringu i można trochę więcej mieć sił w całym pojedynku, lepiej je rozłożyć. MMA, jeśli nie jesteś dobrze przygotowany kondycyjnie i wydolnościowo, wysysa z ciebie te siły bardzo mocno. Ferrari wraca po przegranej z Arkiem Tańculą. Koro ma serię 2 zwycięstw. Chyba taki najpoważniejszy test, jeśli chodzi o niego samego, natomiast wcale bym go nie spisywał na porażkę, bo domyślam się, że Koro na dzień dzisiejszy mocniej i ciężej trenuje niż Ferrari, natomiast no, za Ferrarim pewnie przemawia to doświadczenie i ten cios, którym potrafi zaskoczyć, natomiast no, jeśli to będzie Ferrari taki jak z Arkiem Tańculą, to nawet tym ciosem nie będzie w stanie pewnie zaskoczyć Koro, ale zobaczymy, jak to się wszystko będzie klarowało już w samej walce. No i kolejna walka, debiut pięściarza, czyli Maciej Sulęcki, który wchodzi do świata Fame MMA. No mieliśmy mieć na poprzedniej gali innego pięściarza, natomiast w końcu doczekaliśmy się debiutu innego, czyli Maciek Sulęcki. No i też dostaje bardzo trudnego przeciwnika, również powrót, osoba, która już miała w Fejmie nie walczyć, natomiast no, te przygody, które on ma z organizacją Fame, chyba nie pozwalają ani Fame'owi, ani Normanowi o sobie nawzajem zapomnieć.
Znaczenie, uwaga, co tu się wydarzyło? Koniec walki! Co tu się wydarzyło?
Norman Parke wraca i powiem szczerze, że chyba jeden z najbardziej ciekawych pojedynków teoretycznie na karcie walk, bo praktycznie panowie zgodzili się na boks K1 małe rękawice. Rozumiem to tak, że jedna runda będzie w boksie, druga runda będzie chyba K1 w małych rękawicach, trzecia runda Trzeciej rundy może już nie być. To znaczy, jeśli Striczu, czyli Maciej Sulęcki, w pierwszej rundzie jakąś fenomenalną akcją nie zgasi światła Normanowi, a Norman nie był chyba jeszcze nigdy podłączony dobrze, nie mówiąc o tym, że znokautowany, to jeśli przyjdzie druga runda, jeśli przyjdą kopnięcia, to Norman Parke może zakończyć ten pojedynek w umiejętny sposób. Po prostu no, zacznie rąbać low kickami, middle kickami, trafi gdzieś jakimś high kickiem, powtórzy middle kickiem, trafi dwa razy frontem, powtórzy low kicka i generalnie Striczu może raz, że ręce mogą opadać na dół, dwa, on nie będzie w stanie zmienić tej pozycji bokserskiej. To nie jest do zmiany, nawet jeśli by trenował rok, a on ma zapewne dużo mniej czasu, jeśli chodzi o przygotowania do tego pojedynku, więc no jeśli będzie ta druga runda, to wydaje mi się, że może to być ostatnia runda, jeśli Norman będzie w bardzo dobrej formie, w takiej jak go widzieliśmy na przykład w KSW, to jeśli on wyjdzie i zacznie tworzyć te akcje, zaczynając od kopnięć, później włączając do tego uderzenia i kończąc również kopnięciami zaskakującymi, to może ten pojedynek skończyć przed czasem. Natomiast no jeśli Maciej w jakiś sposób uda mu się przechytrzyć boksersko Normana, no to oczywiście ma nokautujący cios, ma wszelkie umiejętności za tym, żeby ten pojedynek też próbować wygrać. Co-main event Bandura Shelly. Bandura myślę, że wygra. <laughs> Tyle powiem w tym temacie. No i main event, chyba pierwsza taka sytuacja w historii jakiejkolwiek organizacji, gdzie dwóch zawodników bez zwycięstwa z ujemnymi rekordami będzie walczyć w walce wieczoru. No i jest to Sylwester Wardenga kontra Sebastian Fabijański. No i powiem szczerze tak, Sylwester na pewno osoba dużo bardziej ambitna, na pewno osoba, która nawet w tych swoich walkach pokazał, że ma dużo więcej takiej złości sportowej i ambicji do tego, żeby nawet pojedynek, który się nie układa, no próbować wygrać. Natomiast no Sebastian jednak, często to powtarzam, uważam, że jest przepłacony, uważam, że nie wnosi do tej federacji tak dużo, jakby się można było spodziewać i oczekiwać
Słuchajcie, Sebastian miał ciężką walkę przez te 35 sekund.
Dostałem po ryju. Nie jest to kompletnie moja bajka.
po nim, bo z jednej strony ma jakieś próby aktorskie i swoich alterego, a później jak przegrywa, to kończy kariera, po czym znowu wraca i znowu chce walczyć. Nie widać na ten moment rozwoju sportowego, nie widać na ten moment rozwoju osobowościowego, więc Więc ja chciałbym chyba, żeby Sylwester tą walkę wygrał, tak? I powiem szczerze, że uważam, że za całokształt dużo bardziej należy się ta jedynka, czyli to zwycięstwo po stronie Sylwka niż Sebastianowi. Natomiast no może Sebastian wszystkich zaskoczy, nie wiem, i raz, że na konferencjach będzie fajnie wyglądał, dwa w klatce spróbuje też dobrze zawalczyć, natomiast no, nie spodziewałbym się tego, pewnie warunki fizyczne trochę bardziej jego predysponują. Nie wiem jak też Sylwek, bo on wraca do startów, długo nie walczył, miał tam kontuzję, operację, no i też ostatnimi czasy wszyscy wiemy, czym był zajęty, tworzeniem treści dla nas i chyba tych treningów mogło być mniej, natomiast no, ten main event nie ma na celu pokazania niesamowitych umiejętności sportowych, a ma przyciągnąć jak największą ilość ludzi, którzy zobaczą tą galę, kupią pay-per-view, no i panowie, wątpię, że to zakończy się remisem. Myślę, że ktoś wygra, myślę, że ktoś przełamie swoją pasję, a druga osoba dopisze trzecią porażkę z rzędu do swojego rekordu. No i trzeba będzie się pewnie zastanowić, w którą stronę dalej prowadzić swoją karierę. Słuchajcie, kolejna aktualizacja, czyli walka wieczoru. No i tutaj do pojedynku dołącza Wojtek Gola i Tomasz Olejnik. Powiem wam szczerze, dla mnie, jeśli chodzi o emocje, na pewno te walki 2 na 2 bardziej podsycają widzów, bardziej tak jakby budują pewną niewiadomą. Tutaj generalnie nie wiadomo, co się wydarzy, jaki zastosować game plan, czy oni będą ze sobą wcześniej trenować, czy tylko się zobaczą. Wydaje mi się, że jest to zmiana na ostatnią chwilę, no i Wojtek Gola tutaj chyba zdecydowanie, jeśli chodzi o jego atletykę, doświadczenie też w walkach, no to wydaje mi się, że jego team powinien bez problemu sobie poradzić. No mnie osobiście bardziej ciekawiło to starcie Sylwestra Wardęgi z Sebastianem Fabijańskim, natomiast no, nie dojdzie do takiego zestawienia, chyba nie chcieli robić walki, gdzie są dwa rekordy 0-2 w walce wieczoru, o czym wcześniej tutaj wspominałem. Coś nowego, urozmaicenie, tak jak wspomniałem, no wy lubicie te walki, natomiast no ja uważam, że zdecydowanie team Sylwester Wardenga, Wojtek Gola ten pojedynek wygra. Moi drodzy, ciekaw jestem waszego zdania, ciekaw jestem, jak wy upatrujecie te pojedynki, który przede wszystkim dla was pojedynek jest najciekawszy. No i jestem ciekaw waszego zdania, czy to jak Maciej Sulęcki poradzi sobie w tym pojedynku, czy jednak te umiejętności bokserskie będą się odnajdywały w walce z Normanem Parkiem, no i pewnie waszego zdania na temat Dominik Zadora kontra Michał Pasternak, więc dajcie znać w komentarzu, co myślicie, jak typujecie tą walkę. A my oczywiście widzimy się na podsumowaniu. Tak więc dzięki bardzo, do zobaczenia.